Cześć, siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać patch graficzny do D S J cztery. Ehm, to jest kolejny odcinek z poradników dla początkujących graczy w D S J cztery. Dla osób nie wiedzących, co to jest patch graficzny, jest to dodatek graficzny, który zmienia nam tło w tle. A więc nie przedłużając, a więc przechodzimy i pobieramy patcha. To jest jed-, jeden z patchy z jednego z moich kanałów. Jest to druga wersja mojego patcha. A więc ja go pobiorę i widzimy się, jak go pobiorę. A więc jak widać, mój patch jest już, jest już pobrany, więc mogę go przełożyć na pulpit. I aby go uruchomić, potrzebujemy takiej oto aplikacji jak od nas pod nazwą TexMod. Link do niej będzie w opisie, jak go pobrać. Więc uruchamiamy browser i tutaj przechodzimy tak. Ten komputer, dysk, pliki programów osiemdziesiąt sześć, Deluxe Ski Jump cztery i bierzemy tego oto D S J. Później wchodzimy w tą oto ikonkę, browser i tutaj bierzemy, bierzemy nasz patch. Y, to jest chyba ten patch, a więc czas go uruchomić. Nie wiem, czy będziecie widzieć to, ale to jest bardzo stara wersja mojego patcha, y, już niedługo nowy, nie wiem jeszcze kiedy. A więc na wersji jeden jedenaście akurat on nie wczytuje, yy, więc nie wczytuje ta nakładka. No jak widać, jest mój patch, wszystkie tło do D S J to jest inne. Tutaj, o, mam, skaczemy sobie jeden sk-, o, wiatr jest. Poczekajcie. Wysyłałem skoki na D S J cztery. Odcinek. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Cześć!
Go.